Młodzieżowa Liga Futsalu zawitała dzisiaj do Kazimierzy Wielkiej. KKF Caffaro Global System jest gospodarzem turniejów finałowych, zarówno w roczniku 2012, jak i 2010. Wiele emocji, wiele uśmiechu. Nasze dwie drużyny spisują się bardzo dobrze. Drużyna z rocznika 2012 zajęła drugie miejsce w całych rozgrywkach. Bartek Polak został wybrany najlepszym bramkarzem w tym roczniku. Bardzo miło gościć wszystkie drużyny, które zgłosiły się do tej ligi. W tej chwili odbywają się finały rocznika 2010. Nasza drużyna również w tym roczniku zajmuje na ten moment drugie miejsce. Emocje jeszcze się nie skończyły. Najważniejsze jest ta radość dzieci, to, że mogą zagrać w futsal, mogą ćwiczyć małą grę. Jest nam bardzo miło, że jako klub możemy gościć rozgrywki finałowe.
Jako zespół U13 składający się tutaj z najlepszych tak naprawdę zawodników z naszego powiatu. Nie są to zawodnicy z jednego klubu, są to zawodnicy z kilku klubów, zarówno tutaj z Kaźmierzy, ze Skalbmierza, jak również grający w Busku Zdrój. Mamy też zawodnika z Ukrainy, więc no, tutaj dosyć duża grupa różnych zawodników. Myślę, że najlepszych tutaj z naszej okolicy, co jest fajną rzeczą, której nie można tak naprawdę zrealizować na boisku trawiastym. Myślę, że kilku chłopaków no, prezentuje bardzo fajny poziom i będzie pewnie o nich gdzieś głośniej, nie tylko może na hali, ale też myślę, że na dużym boisku.
Dzisiaj U11 zdobyło drugie miejsce w Młodzieżowej Lidze w Futsalu Świętokrzyskiej. U13 walczy o drugie. No zobaczymy, jak potoczą się ich dalsze mecze.
Mecze sprawiają wielką radość zarówno nam, rodzicom, jak i zawodnikom, bo wiem to doskonale, gdyż siedzi koło mnie zawodnik. Najważniejsze, że dzieci się rozwijają, chcą to robić i ich to cieszy. A my, rodzice, jesteśmy tylko po to, aby ich wspierać i być przy nich w tym momencie.
Jestem Igor, gram w KKF Caffaro. Dzisiaj jestem na turnieju w Kazimierzy Wielkiej. Turniej jest bardzo fajny. Wcześniej ja grałem na turnieju, dobrze się dogaduję z kolegami i przez to prawie strzeliłem bramkę z przewrotki. Jak będzie następny sezon, to zagram ponownie, bo bardzo mi się podobało.
Udział w młodzieżowej futsalu to jest fajna przygoda. Zajęliśmy drugie miejsce i myślę, że nam poszło bardzo dobrze. Bardzo mi się podobał turniej, fajna organizacja i myślę, że będę w przyszłości bardzo dobrze grał w piłkę. Dziękuję mojemu tacie, że zorganizował taki turniej i chcę, żeby dalej tak organizował.
Tak, gram w AKS Busko Zdrój w roczniku 2009. Jest to mój czwarty turniej. Strzeliłem dwie bramki, zostało nam do rozegrania dwa mecze. Zagraliśmy dwa i myślę, że będziemy na pierwszym miejscu. Bardzo mi się tu podoba gra i myślę, że zostanę tu na dłużej.